Teraz się już nagrywa. Jeszcze muszę rozkminić, bo ona jakąś funkcję włączy, włączyłem, która ją wyłącza za jakiś czas. Tak wtedy jak żeśmy jechali do... Yy, na, wjeżdżaliśmy sobie na parking, nie?
No.
I, I nagle wiesz, ten filmik co był na parking jak wjeżdżaliśmy, akurat go nie było, o dziwo.
No tak, to, to patrzyliśmy.
Też się tak rozłączyło.
Trzeba w instrukcji poczytać.
<laughs> Tak, wiesz, wiesz co jest w instrukcji?
Nic.
Właśnie.
Ale po polsku jest?
No tak, po polsku, rosyjsku, angielsku, niemiecku, włosku, hiszpańsku i, i rusku.
To w necie trzeba poszukać.
Jest napisane tam tylko tak, jaka rozdzielczość, ile mega zajmie yy, urządzenie, żeby włączyć tym przyciskiem, żeby wyłączyć tym przyciskiem, nagrywać tym przyciskiem, a po menu się poruszasz tym. Koniec. O właśnie, muszę poszukać dzisiaj tej pompy w internecie.
Pompa się dopomina.
No, no to się cały czas. Ale odpalę samochód, słuchaj, i tak teraz dojechaliśmy do świateł tamtych i było spokój.
No tak. Tak.
Dopiero później, no.
Sika?
Chcesz Mentosa, Robert?
Nie, dzięki.
Myłem zęby. Prawdziwy mężczyzna myje zęby.
O, światło zrobiło.
No a wczoraj jakiś koleś z Pabianic zapierdalał tędy jak głupi. I ledwo wyhamował przed tymi światłami. Jak mu się zaświeciły na czerwono.
O, policja.
Jeden godzin.
No. Kontrolnie tylko.
Może pod spodem się coś dzieje. Na parkingu.
Może.
Teoretycznie jest tu jeszcze buspas, tak w tym stanie.
Właśnie zauważyłem.
Chociaż już tu dawno żaden bus nie jeździ. No ale...